Witam, dzisiaj odbieramy sobie nasz airdrop od Tensora, to jest N F T Marketplace na Solanie. Także tutaj ja już zaakceptowałem sobie, macie po prostu info, że zgadzacie się na warunki, na dole jest, musicie odhaczyć tutaj, że się zgadzacie i na dole macie opcję OK, czy tam, że się zgadzacie. Klikacie, przechodzimy na tą stronę i odbieramy. Ja jak widać nie mam tego, ponieważ nie miałem tam żadnych, nie kupowałem żadnych N F T-ków i tak dalej. Nie bawiłem się na tym, ale cena jest w miarę spoko. Tak, prawie dwa dolary. Niektórzy dostali takie sumy, znaczy tak piszą na Twitterze, nie? Czy to prawda, to nie wiadomo. No cóż, N F T też kosztował dużo, także trzeba było trochę poświęcić tutaj. Link zostaje pod opisem filmu, jak zawsze. Powodzenia.